Jedzenie osadników, backroomsy i nowe stworzenia. Oto 35 modyfikacji, które zmienią wasz Minecraft. Jest to zbiór modów, które przedstawiałam w shortsach. Jak jeszcze nie macie suba z dzwonem, koniecznie to zmieńcie i zasubskrybujcie, aby być na bieżąco. A jeżeli macie suba, sprawdźcie, czy na pewno macie dzwonek. Linki do modów na moim Discordzie. Bądźcie jak Geralt. Zostańcie Wiedźminem i zdobądźcie swój własny wibrujący medalion. Oto modyfikacja, która dodaje do gry medaliony z aż 6 wiedźmińskich szkół, między innymi wilka, kota, gryfa i niedźwiedzia.
Witcher Medallions.
Możecie je craftować, używając stołu kowalskiego. Medaliony wibrują, kiedy jesteście koło magicznych itemów, bloków i mobów. Dodatkowo, kiedy klikniecie klawisz T, podświetlają się niektóre potwory. Backroomsy w Minecraft to możliwe. Przedstawiam modyfikację, która dodaje nowy wymiar do gry.
The Accurate Backrooms.
Aby się do niego przenieść, musicie zakopać się w piasku tak, abyście dostawali obrażenia. Po chwili przeniesie was do backroomsów. Są tam nowe moby i itemy, na przykład dziwny Steve bez twarzy, komputer i wiele więcej. Żeby wrócić do Overworlda, musicie przejść przez pokój z czerwonymi drzwiami. Zastanawialiście się, jak może wyglądać chodzący błąd? Właśnie tak. Oto mod, który w rzeczywistości nie dodaje błędu, jednak dodaje moby, które wyglądają jak błędy.
Error 404 Not Found.
Jest dziwny Steve, który potrafi zmieniać tekstury bloków, zielono-czarna istota i zepsuty Endermite. Moby są agresywnie nastawione do gracza i będą was gonić, dopóki nie zginiecie. Chcecie przykleić moba? Od teraz to możliwe. Przedstawiam modyfikację, która dodaje klej do gry.
Glued.
Są trzy rodzaje. Pierwszy na moby pasywne, drugi na agresywne i trzeci, który jest niewidzialny. Każdy z nich możecie skraftować. Teraz nie musicie martwić się, że osadnik wam ucieknie. Wystarczy go przykleić. Dodatkowo klej świetnie sprawdzi się w różnych farmach i mechanizmach. Wybudowaliście domek, zabiliście smoka i zastanawiacie się, co robić dalej? Teraz możecie zająć swój czas graniem w grę w grze. Oto mod, dzięki któremu będziecie mogli stworzyć urządzenie do grania w dwie proste gry, Flappy Bee i Slime.
Game Discs.
Teraz, kiedy expicie i czekacie, aż moby się zrespią, możecie po prostu pograć w inną grę. Sans Undertale w Minecraft dodaje nowego moba do gry, szkieleta z gry Undertale.
Teeny Sands.
Ma on 10 punktów zdrowia i respi się w naciekowych oraz bujnych jaskiniach. Jest neutralnym mobem, a kiedy go zabijecie, dropi nową płytę. Macie dość przenoszenia rzeczy w Minecrafcie? A co jeśli moglibyście przenieść naraz całą skrzynię? Dzięki modyfikacji jest to możliwe.
Carry On.
Kiedy shiftem klikniecie prawym przyciskiem myszy na rzecz, możecie ją nosić. Da się tak transportować nie tylko skrzynie, ale też moby. Na przykład krowy, świnie, psy, a nawet osadników. Chcielibyście przewozić osadników w taczkach? Teraz to możliwe.
Wheelbarrow.
Możecie skraftować specjalne miedziane taczki, dzięki którym możecie transportować moby. Między innymi krowy, owce, villagerów i wiele więcej. Domyślnie można przewozić jednego moba, jednak w konfigu możecie zmienić na większą liczbę. Jeśli chcecie wyrzucić pasażerów, wystarczy kliknąć klawisz Z.
Time Stop Clock.
Dodaję nowy item do gry. Kieszonkowy zegar, dzięki któremu możecie zatrzymywać czas. Wystarczy trzymać item w ręku i kliknąć prawym przyciskiem myszy. Bardzo przydatne, szczególnie w walce. Niestety zegarka nie da się skraftować i możecie go zdobyć na trybie gry kreatywnym lub komendą. Dinozaury w Minecraft. Dzięki modyfikacji na waszym świecie będą respić się nowe prehistoryczne moby.
Alterna Craft.
Dinozaury są neutralne i dopóki ich nie zaatakujecie, jesteście bezpieczni. Mają świetne modele i dźwięki.
Są też nowe struktury, klatki, wybiegi i areny. Chcecie poczuć się jak w horrorze?
Friday the 13th Jason Voorhees.
Dodaję straszną postać serii filmów Piątek 13 do Minecrafta. Mob to główny antagonista, który uwielbia prześladować swoje ofiary. Ma 250 punktów zdrowia i kiedy was zobaczy, zacznie grać straszna muzyka, a mob rozpocznie pościg. Potem może was złapać, podnieść do góry i zabić. Dodatkowo są nowe struktury, domki i obozy, w których są osadnicy. Jesteście głodni? Zjedzcie osadnika.
Eat Villagers.
Możecie podnieść villagera i go zjeść. Aby to zrobić, podejdźcie do wieśniaka i trzymając shift, kliknijcie na niego prawym przyciskiem myszy. Potem macie go w ekwipunku i możecie delektować się nowym posiłkiem. Dodatkowo da się wyrzucić go w powietrze i spowodować wybuch, a kiedy uderzycie wieśniaka trzymając shift, poleci do tyłu i stworzy eksplozję. Tańczące moby w Minecraft? To możliwe. Przedstawiam moda, dzięki któremu niektóre moby po rozmnożeniu lub wygranej walce będą tańczyć.
Every X Dance.
Na przykład golem po zabiciu zombie, wilk po pokonaniu szkieleta, a świnie, krowy i owce po rozmnożeniu. Animacja wzorowana jest na piglinach, które tańczą po zabiciu hoglina i wygląda genialnie.
Tylko jedno w głowie ma.
Wrony, które potrafią dostarczać wiadomości.
Messenger Crow.
Dodaję do gry wrony pocztowe. Aby nadać wiadomość, musicie skraftować specjalny zwój, dać go do pulpitu, wypełnić, zaadresować. Potem po prostu dajecie go wronie. Mob dostarczy go wybranej osobie. Dodatkowo jest też strach na wróble. Macie dość łódek w Minecrafcie? A co jeśli moglibyście podróżować na delfinach? Dzięki modyfikacji jest to możliwe.
Dolphin Ride.
Wystarczy kliknąć siodłem na delfina i możecie na nim pływać. Dodatkowo dostajecie efekt noktowizji oraz oddychania pod wodą. Ten sposób podróżowania jest dużo szybszy i ciekawszy niż w zwykłej łódce. Plecaki w kształcie zwierząt w Minecraft.
Traveler's Backpack.
Będziecie mogli skraftować genialnie wyglądające plecaki. Są różne rodzaje, między innymi w kształcie mobów, gasta, endermana i blaze'a oraz zwierząt, na przykład krów. Możecie je zakładać i chować w nich rzeczy. Dodatkowo plecaki dają pozytywne efekty i różne umiejętności. Przykładowo dzięki plecakowi pająka możecie wspinać się po ścianach. Chcecie mieć małą głowę aksolotla, a może kota lub zoglina. Dzięki modyfikacji Heads możecie je mieć. Kiedy zabijecie moba, istnieje mała szansa na wydropienie przez niego swojej głowy. Możecie je nosić lub udekorować swój dom. Są głowy wilków, pająków, wiedźm, krów i wiele więcej.
Ruptors Figure Mod.
Dodaję potwora z gry Horror Doors z Robloxa. Mob ma 1000 punktów zdrowia i jest agresywnie nastawiony do gracza oraz innych mobów. Kiedy was zobaczy, rozpocznie pościg, potem chwyci was, podniesie do góry i zabije na hita. Stwór wygląda genialnie, ma własne animacje oraz dźwięki. Schody z dirta, złota, diamentów, miodu i nie tylko. To możliwe. Oto modyfikacja,
Alexis 64 Stairs and Slabs.
która na pewno spodoba się wielbicielom budowania. Dodaje ona nowe rodzaje schodów i płyt, które urozmaicą wasze budowle w Minecrafcie. Są schody z debrisu, obsydianu, ametystu i wiele więcej.
Pump Desert 2.
Na pustyni będziecie mogli spotkać nowe moby i struktury. Są strusie, na których możecie jeździć, nowy żółw, żywe tornado i boss. Idealny mod do pustynnego survivalu. Chcecie podpalić kogoś pochodnią? Oto modyfikacja, dzięki której kiedy uderzycie moba pochodnią, ten się podpali.
Torch hit.
Da wam to dużą przewagę w walce z zombiakami, pillagerami i innymi agresywnymi mobami. Dodatkowo pochodnie stają się bardziej realistyczne i mają nowe zastosowanie. Czujecie się samotni na survivalu? Skraftujcie sobie kolegę. Oto modyfikacja, dzięki której możecie stworzyć małego ludzika.
Civilians.
Potem klikacie nim w osadnika i mob przemieni się w NPC-ta, który wygląda jak gracz. Możecie zmieniać jego wygląd i imię, a kiedy klikacie na niego prawym przyciskiem myszy, na czacie wyskakują dialogi. Realistyczne rzucanie blokami w Minecraft to możliwe. Dzięki modyfikacji możecie rzucać itemami oraz blokami.
Throwability.
Aby to zrobić, musicie trzymać scroll i klawisz Ctrl. Możecie tak rzucić TNT, które jednocześnie się odpali. Dodatkowo mod dodaje genialną animację poruszania ręką. Chcielibyście więcej zwierząt w grze? Oto skunksy.
Wildlife expanded. Skunk.
Na waszym świecie będziecie mogli spotkać nowe moby. Kiedy do nich podejdziecie, mogą was opryskać i dać efekt mdłości. Jednak da się je oswoić jagodami. Wtedy możecie wziąć moba na rękę. Skunksy występują w różnych kolorach i odmianach. Są nawet netherowe, endowe i skalkowe.
The Arcel Dweller.
Dodaje nowego moba do gry. Potwór ma 65 punktów zdrowia i jest agresywnie nastawiony do gracza. Ma kozacki model, otwartą straszną paszczę, garba, a kiedy chodzi, wygląda, jakby chciał się przytulić. Macie dość walki z zombie, szkieletami i creeperami? Dzięki modyfikacji wszystkie agresywne moby stają się pasywne.
Passive mobs.
Jedynie smok zachowuje się tak samo jak w zwyczajnej grze. Inne moby, takie jak blazy, pigliny, a nawet wither nie zaatakują was, nawet kiedy wy będziecie je bić. Coś dla osób lubiących spokojną rozgrywkę. Kraby w Minecraft
Mobivote 2023 Crab.
dodaje do gry moba, który przegrał w głosowaniu na Minecraft Live w 2023 roku. Kiedy do niego podejdziecie, wita was, machając swoimi szczypcami. Dropi nowy item. Kiedy trzymacie go w lewej dłoni, możecie kłaść bloki dalej niż zwyczajnie. Bardzo pomocne przy budowaniu. Minecraft, ale blok trawy teleportuje gracza. Dzięki modyfikacji będziecie omijać trawę.
Just don't touch grass.
Dlaczego? Kiedy na niej staniecie, dostajecie obrażenia lub zostajecie przeteleportowani. W sumie to możecie tepać się w nieskończoność. Czaszka T-Rexa zamieszkała przez agresywnych pillagerów. No i wiele nowych skamieniałości dodaje modyfikacja.
4 Extension Fossil.
Od teraz na waszym minecraftowym świecie będziecie mogli spotkać nowe struktury. Przypominają kości po prehistorycznych stworzeniach. Są skamieniałości ryby, części szkieletów i wiele więcej. W niektórych są obozowiska agresywnych mobów. Ziemniaczany golem w Minecraft dodaje nowego moba do gry.
Potato Golem.
Aby go przywołać, użyjcie komendy lub specjalnej miksturki. Golem jest świetnym obrońcą, możecie oswoić go używając dirta, ma aż 100 punktów zdrowia i kiedy dacie mu trującego ziemniaka, regeneruje sobie życie. Dodatkowo ma własne dźwięki. Skrzydła w Minecraft oto modyfikacja Icarus, dzięki której możecie tworzyć swoje własne skrzydła. Używa się ich podobnie jak elitry, tylko nie potrzebujecie fajerwerek. Są w różnych kolorach i modelach. Teraz możecie wyglądać jak anioł lub wróżka.
Thalassophobia.
Dodaję trzy agresywne moby do gry. Pierwszy przypomina potwora z głębin, który przegrał w głosowaniu na Mineconie w 2017 roku. Wciąga swoje ofiary pod wodę i zabija. Drugi to groźny rekin z olbrzymią paszczą, a trzeci to ryba przypominająca piranię. Nowy boss wyglądający jak modliszka. Oto modyfikacja, która dodaje nowego moba do gry.
Mokal's Boss Fight Kinora.
Na świecie będzie generować się struktura z wiśniowym drzewem na górze. Kiedy do niej wejdziecie, spotkacie różowego bossa. Ma unikalne animacje i dźwięki.
An intruder? Are you after the ancestral ruin? Kick you out if you don't want to leave.
Diamenty wyrastające z bloku to możliwe. Przedstawiam modyfikację, dzięki której już nie będziecie musieli chodzić po kopalniach i szukać diamentów.
Ore growth.
Teraz wystarczy znaleźć jedną rudę. Potem czekacie i diament sam wyrasta z bloku. Możecie tak farmić nie tylko diamenty, ale też złoto, żelazo, redstone i lapis. Straszny uśmiechnięty potwór w Minecraft przedstawia modyfikację dodającą nowego moba do gry.
Can't breathe.
Potwór ma 1000 punktów zdrowia i kiedy was zobaczy, zatrzyma się oraz uśmiechnie. Potem rozpocznie atak i jeśli jesteście bez zbroi, zabije was na hita.